Cześć wszystkim, witam Was na kanale Zakupowe Safari. Dzisiaj będzie odcinek specjalny, dzisiaj będziemy otwierać kalendarz adwentowy i tym razem będzie to kalendarz adwentowy od Sephory. I to jest, słuchajcie, ten kalendarz w wersji premium. On kosztuje, słuchajcie, 350 zł niecałe, a produkty, które mają się w nim znaleźć, mają wartość 687 zł, także mamy, widzicie, połowę ceny prawie, jeżeli chodzi o takie zakupy pojedyncze. Zanim jeszcze zaczniemy otwarcie tego kalendarza, to pragnę Was poinformować, że na mój kod SAFARI25 możecie skorzystać ze zniżki na stronie Sephory i jest to kod rabatowy, który uprawnia do jednorazowego zakupu ze zniżką 25%, także jest to spora zniżka. W opisie filmu zamieszczę Wam szczegółowe warunki skorzystania z tego kodu. Także otwieramy, otwieramy. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ten kalendarz, no to ja ten kalendarz, słuchajcie, od Sephory dostałam, także bardzo dziękuję Sephora za możliwość otwarcia tego kalendarza. Otworzymy go za chwilkę wspólnie, pokażę Wam, co znajduje się w środku. No i na samym końcu powiem Wam takie, wiecie, moje zdanie na temat produktów, które znajdują się w tym kalendarzu i czy w ogóle warto jest ten kalendarz zakupić. Także, jeżeli jesteście ciekawi, lubicie spoilery, albo po prostu lubicie wiedzieć, co znajduje się w takich, wiesz, mystery boxach, no to zostańcie ze mną dalej. Otwieramy. I tak, słuchajcie, wygląda ten kalendarz. Takie, widzicie, mamy piękną taką puszkę. Także myślę, że ona się przyda nam nawet później jeszcze po otwarciu tego kalendarza. I zobaczmy, co mamy w środku. I w środku, słuchajcie, to wygląda tak. O, może sobie ustawimy to w ten sposób i tak będziemy to otwierać. I zacznijmy sobie od jedynki. Jedynkę mamy tutaj. Tu mamy jedyneczkę. Co się kryje pod jedyneczką? Mamy to jeszcze, widzicie, zapakowane w taki kartonik. Pod jedyneczką kryje się, słuchajcie, rozświetlacz w odcieniu 01 Sephora Colorful Luminizer. Tak on wygląda, tak wygląda, nie wiem, czy tu jest skład, nie ma składu niestety. I czas na okienko numer 2, to jest takie, widzę, jeżeli chodzi o tą warstwę, największe okienko. Słuchajcie, wyciągamy okienko numer 2. No miałam pewne problemy, nie ukrywajmy. O, widzicie, takie wielkie pudełko, a w środku co mamy? I w środku w dwójeczce mamy tutaj pędzelek od Sephory. Także tak prezentuje się ten pędzelek. I słuchajcie, przyszła pora na okienko numer 3. Także to jest też takie, widzicie, troszkę większe okienko. I zobaczmy, co znajduje się pod trójeczką. Pod trójeczką mamy chyba jakiś krem i zgadza się.
Jest to krem taki całodniowy, nawilżający od marki Sephora, BHT ani parabenów. Także jestem jak najbardziej na tak. I to ma być taki, wiecie, nieco lżejszy krem, który ma nam skórę nawilżać i dawać nam taki efekt glow. Także myślę, że bardzo fajna opcja. I ten krem ma pojemność 30 ml. I przejdźmy sobie teraz do okienka numer 4. W okienku numer 4 mamy... O! Mamy pierwsze akcesorium do włosów i jest to gumka, ale wykonana z takiego dość dziwnego materiału. No powiem szczerze, nie wiem, jak to się będzie zachowywać na włosach. To jest taka ala trochę skóra. Nie wiem, powiem szczerze, co mam o tym sądzić. No, założę na włosy, przetestuję i dam Wam znać, czy to się w ogóle do włosów nadaje. Ale idźmy dalej. Okienko numer 5. Co się kryje w okienku numer 5? O, słuchajcie, w okienku numer 5 mamy tusz do rzęs i jest to tusz, który ma nam dać efekt takiego, wiecie, liftingu i to jest tusz od marki Sephora. Zaraz zobaczymy, jaką ma szczoteczkę. Szczoteczka, słuchajcie, jest taka silikonowa. Ja bardzo lubię tego typu szczoteczki, one mi się najlepiej sprawdzają. Także dla mnie bardzo fajne okienko, to mi się na pewno przyda. I pora, słuchajcie, na okienko numer 6. Tutaj mamy taki nieco większy kartonik, aczkolwiek jest dość lekki. Zobaczymy, co jest, słuchajcie, w środku. O, maseczka. W okienku numer 6 mamy maseczkę do twarzy, również od marki własnej Sephora. I jest to, słuchajcie, taka maseczka bardziej wygładzająca, nawilżająca z ekstraktem z kokosa. Także ja kokosa bardzo lubię, więc no też bardzo fajna opcja. Nie wiem, jak ze składem tej maseczki. Ja Wam później napiszę, czy te maseczki od Sephory są ok. Także tak prezentuje się okienko numer 6. I przejdźmy do okienka numer 7. O, to już jest nieco cięższe okienko, także o, co my tu mamy? O, mamy tutaj coś, czego chyba <laughs> nikt nie lubi, czyli lakier. Mam nadzieję, że to jest jedyny lakier, który znajdzie się w tym kalendarzu. I tutaj mamy top coat. I ja widzę, że on ma taki lekko... Chociaż nie, myślałam, że to ma fioletowy kolor, to jest taka naklejka. No ale no może do stóp się przyda, albo do odświeżenia paznokci u rąk. Idziemy dalej. I przyszła pora na okienko numer 8. Co mamy pod ósemką? Słuchajcie, o, pod ósemką mamy kolejną maseczkę, jeżeli dobrze widzę. Tak. I tym razem, słuchajcie, jest to maseczka do rąk, ananasowa, nawilżająca maseczka, nawilżenie i odżywienie.
Także też akurat to fajna rzecz. Ja bardzo lubię takie maseczki do rąk, tym bardziej teraz, wiecie, pogoda jest taka troszkę niekorzystna i te ręce nam wysychają. Także też myślę, że bardzo fajna opcja. I przejdźmy do kolejnego okienka, czyli okienko numer 9. O, już nam się cała konstrukcja niestety zburzy, no ale trudno. O, dobra. I okienko numer 9. Co mamy w okienku numer 9? O, jakaś buteleczka jest w środku. I w okienku numer 9 mamy mgiełkę do ciała, także też bardzo fajna opcja. Jeżeli chodzi o te mgiełki do ciała, to one najczęściej nie mają dobrego składu, więc ja bym bardziej sugerowała psikać je na ubrania, ale zapach jest bardzo ładny, taki bardziej z tych delikatniejszych. I pojemność tej mgiełki to słuchajcie 50 ml, także też taka opcja bardziej podróżna. I przyszła pora na okienko numer 10. Takie małe, płaskie pudełko, ale zobaczymy, co kryje. Może coś wyjątkowego. I słuchajcie, co my tu mamy? O, widzę, w okienku numer 9 mamy, słuchajcie, plastry na wągry, na nos. Aczkolwiek jeżeli chodzi o tego typu kosmetyki, no to ja Wam ich nie polecę, bo one generalnie nie działają na wągry, więc no to akurat nie jest dobry kosmetyk dla mnie. Z tego się nie cieszę akurat. No idźmy dalej. I otwórzmy teraz jedenastkę. Okienko numer 11 i pod jedenastką, słuchajcie, co my mamy? O, a to jest akurat bardzo fajny gadżet. To są takie, słuchajcie, jakby żelowe nakładki, które kładziemy na serum pod oczy, żeby to serum nam, wiecie, jeszcze lepiej wsiąknęło, wniknęło w tą skórę. Także to jest bardzo fajny gadżet, bardzo się z tego cieszę, bo powiem Wam szczerze, szukałam takich płatków, tylko one zazwyczaj są dość drogie, a tu mamy w kalendarzu. Także fajnie, z tego się bardzo cieszę. I okienko numer 12 przed nami, też takie lżejsze. W ogóle te okienka są takie bardzo lekkie. I w okienku numer 12 mamy, słuchajcie, coś do ust, jeżeli dobrze widzę, tak. I jest to taka maseczka nocna do ust, też od marki Sephora, taka bardziej nawilżająca i wygładzająca. I przyszła pora na okienko numer 14. Co mamy pod 14? O, i pod 14 mamy, słuchajcie, żel do mycia twarzy, też z marki Sephora, prebiotykami. Także też bardzo fajna opcja. Jeżeli dobrze kojarzę, to ten żel do mycia też ma dość fajny skład. Nie ma tu SLS-u i pojemność tego produktu to 30 ml. I w okienku numer 13, co mamy w okienku? O, Dobra. I w okienku numer 13 mamy taki oto błyszczyk. Taki rozświetlający z takimi drobinkami. No fajnie. Nie wiem, czy będzie to widać, jak to wygląda. Fajny, ładny, ładnie, podoba mi się. I przejdźmy teraz do okienka numer 15. Oto już takie cięższe okienko, także zobaczymy. O, i jeszcze zabezpieczone dodatkowo. O, słuchajcie, w okienku numer 15 mamy serum 7% witaminą C. Także jest to serum rozświetlające, także też fajnie, bo ja bardzo lubię sera z witaminą C, lubię ten efekt, wiecie, glow na skórze. I widzę, że ono jest w takiej ciemnej szklanej butelce, więc jak najbardziej na plus. Serum jest takie wodniste, także no fajnie, fajnie. Bardzo podoba mi się to, że jest ciemna butelka. I jeżeli dobrze kojarzę to serum, to ono też ma dobry skład i to jest ta etylowana forma witaminy C, ale jeszcze sprawdzę, jeżeli się mylę, to dam Wam znać później w opisie. I przyszła pora na okienko numer 16. W okienku numer 16 mamy znowu maseczkę do twarzy. Jest to maseczka Litchi i to też jest taka nawilżająco, rozświetlająca 5-minutowa maseczka. W ogóle te maseczki z Sephory, jeżeli chodzi o opakowania, to są naprawdę fajne. No i ostatni rząd, 17. O, i co my tu mamy pod 17? O, pod 17 mamy kolejny lakier do paznokci. Jest to dość fajny kolor, widzę, bo taki, wiecie, z takimi drobinkami, też taki może coś a la topper można by to było użyć. No ale ja nie używam lakierów do paznokci, więc będę musiała go komuś oddać. Może ktoś skorzysta na nim. I otwórzmy teraz 18. 18, słuchajcie, w środku kryje. O, co my tu mamy? Jakiś gadżet. A to chyba będzie takie... I to jest akcesorium, słuchajcie, do mycia twarzy. Możemy to zwilżyć wodą i zmyć tym makijaż. Także też bardzo fajnie, aczkolwiek ja Wam powiem szczerze, wolę używać rąk do tego typu procedur pielęgnacyjnych, bo wszystkie te takie, wiecie, jakieś koniaki, te wszystkie ściereczki do demakijażu wydają mi się niehigieniczne, ale fajnie, że jest. Fajnie, że jest. I okienko numer 19. W okienku numer 19 mamy, słuchajcie, o, i w okienku numer 19 mamy, słuchajcie, czarna kredka do oczu i ona jest tak mięciutka, nie wiem tylko, czy jest wodoodporna, nie, rozmywa się. I otwórzmy okienko numer 20, słuchajcie. Okienko numer 20 przed nami.
I co się kryje pod 20? O, mamy pensetę. No w sumie fajnie, bo ciężko o dobrą pensetę. No fajnie. No penseta mi się przyda na pewno. Także kolejny gadżet. I okienko numer 21. Co mamy w okienku numer 21? To jest takie dość ciężkie pudełko. O, to już wiem dlaczego. I w okienku numer 21 mamy kolejny lakier. Jest to numer 804 w wersji takiej widzę kakaowej. Taka wiecie, czekoladka. No na jesień też fajna opcja. No wygląda fajnie, pędzelek też się prezentuje świetnie. No ale jak powiedziałam wcześniej, lakiery niestety nie dla mnie. I w okienku numer 22 mamy, słuchajcie, kolejną maskę. I tym razem jest to maseczka do ust, też od marki własnej oczywiście Sephora. To maseczka nawilżająca i wygładzająca o smaku wisienki. Zbliżamy się już niestety do końca. I teraz pokażę Wam okienko numer 23. O, i słuchajcie, w okienku numer 23 mamy, słuchajcie, żel do brwi. O, także fajnie, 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 żelu do brwi dobrego nigdy dosyć. I słuchajcie, zostało nam ostatnie okienko. Jest to największe okienko, jeżeli chodzi o ten kalendarz. Dość ciężkie, także zobaczmy, co jest w środku tego okienka. O, słuchajcie, co my tu mamy? To jest jeszcze zabezpieczone papierem. No może jakaś paletka. Zgadza się. Mamy paletę do oczu od Sephory. I zaraz zobaczmy, jakie tu się kryją kolorki. I tak wygląda ta paletka. Otwórzmy ją. Jest tak zabezpieczona jeszcze taką gumeczką. W palecie mamy lusterko. I powiem Wam, że bardzo ładne kolory. Mamy tutaj takie jesienne bardziej kolorki. Jest toper, jest beżowy, jest taki połyskujący złoto-miedziany kolor. Ten mi się bardzo podoba i jest jeszcze czerń, także powiem Wam, bardzo fajna paletka. Nie wiem jak ze składem, mam nadzieję, że nie ma tylko talku w sobie, bo bardzo mi się podoba i chciałabym z niej korzystać, no ale później sprawdzę i też dam Wam znać. Ale fajnie, bardzo fajna jest ta paletka, fajnie, że się znalazła, bo już powiem Wam szczerze, bałam się, że nie będzie tutaj żadnych produktów do oczu, no ale super, naprawdę bardzo fajnie. Koniec, słuchajcie, koniec, zostało puste pudełko, koniec. I kalendarz otworzony, wszystkie prezenty, okienka otwarte i wypakowane. Także jeżeli chodzi o mnie i moje osobiste zdanie, no to kalendarz jest całkiem ok. Jeżeli lubicie produkty marki własnej Sephora, no to powinniście być zadowoleni. Plus za różnorodność produktów. Za to plus, bo mamy tutaj produkty do twarzy, do ciała, są maseczki, jest też coś do rąk, do paznokci, są gadżety, no mniej lub bardziej przydatne. No minus za te lakiery, powiem szczerze, bo ja lakierów nie używam, także dla mnie to są troszkę zmarnowane okienka. Natomiast czy 350 zł to jest wygórowana cena?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że jak za te pieniądze, no to jak najbardziej można sobie zakupić tego typu kalendarz, tym bardziej, że jest ta puszka ozdobna, która na pewno Wam się przyda. Mi się przyda do pochowania moich bibelotów, także też jestem jak najbardziej na tak. Przypominam, że z moim kodem rabatowym SAFARI25 macie jednorazową zniżkę na produkty zakupione w Sephora. Poniżej, jeszcze raz przypominam, zostawię Wam szczegóły dokładne, jak i kiedy można użyć tego kodu. Także dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam Was do kolejnych filmów. Były też inne otwarcia kalendarzy, więc filmy zamieszczę Wam tu. Także dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!